Proszę Państwa, we współpracy z Ambasadą Niemiec stowarzyszenie nasze, Stowarzyszenie Monopol Warszawski, zorganizowało 28 i 29 marca w Domu Powstańców Warszawskich spotkanie powstańców z pracownikami archiwum z Arolsen. Jest to organizacja, która w ramach kampanii Skradziona Pamięć, czyli Stolen Memory, tak się to nazywa, prowadzi akcję poszukiwania krewnych ofiar obozów hitlerowskich po to, aby oddać im zgromadzone w czasie oswabadzania obozów w archiwum pamiątki po ich bliskich. Chcielibyśmy Państwa zachęcić do oglądnięcia przygotowanego materiału. Może rozpoznają Państwo nazwiska poszukiwanych osób lub ich krewnych. Mogą też Państwo sami złożyć wniosek o sprawdzenie, czy wśród depozytów nie ma rzeczy Państwa osobistych pamiątek. Warto również skontaktować się z archiwum w celu wyjaśnienia wszelkich roszczeń i ustalenia, czy pamięć o Państwa ofierze została należycie odnotowana w dokumentacji archiwum. Jest to ważne, ponieważ zbiory archiwum w Arnhem zostały w 2013 roku wpisane na listę UNESCO pod nazwą Pamięć Świata i stanowią pomnik przechowywany ku czci milionów ofiar zbrodni nazistowskich w nadziei na lepszą przyszłość.
Na początku chciałam nas przedstawić moja koleżanka Ewelina Kapińska-Morek, koordynator naszej kampanii Stolen Memory w Polsce. A ja nazywam się Anna Maja Osiński, jestem przedstawicielką Arolsen Archives w Polsce i jestem odpowiedzialna za współpracę z polskimi partnerami w różnych projektach edukacyjnych i archiwalnych. Więc nasza instytucja to są Arolsen Archives, czyli archiwum w Arolsen, Bad Arolsen, to jest mała miejscowość w środku Niemiec akurat. I ta instytucja już w tym roku ma 75 lat, stworzona przez aliantów pod koniec II wojny światowej. I jest to największe archiwum dotyczące ofiar II wojny światowej i ocalałych, i mamy bardzo ważne zasoby w naszym archiwum. 30 milionów dokumentów dotyczących 17,5 milionów ofiar. I ponieważ ta dokumentacja jest taka ważna, staraliśmy się razem z naszą panią dyrektor Florian Azoulay pokazać, znaczy Publikować te dokumenty, tą dokumentację online, czyli prawie 28 milionów dokumentów jest teraz online i można to szukać w naszym archiwum online. I oczywiście nasza dokumentacja jest sercem naszych wszystkich działań. Jakie mamy zasoby u nas w archiwum? To jest po pierwsze zasób dotyczący obozów koncentracyjnych i więzienia Gestapo, drugie praca przymusowa i dokumentację na temat DPS-ów, to znaczy Displaced Persons, informacje na temat osoby, które znaleźli się po wyzwoleniu, pod koniec II wojny światowej na terenie Niemiec i wtedy z pomocą aliantów wrócili do swojego domu, do kraju, czy wyemigrowali do Ameryki, czy do Australii.
Ta instytucja, która dzisiaj ma taką trudną nazwę, bo po angielsku jest ta nazwa, wcześniej była Międzynarodową Służbą Poszukiwań, tą, która współpracowała z Czerwonymi Krzyżami w rozmaitych krajach i jej zadaniem było łączenie rodzin rozdzielonych przez wojnę. Składało się tam różne wnioski poszukiwawcze i ta instytucja właśnie, tak jak tutaj koleżanka mówiła, założona przez aliantów, ona musiała te rodziny łączyć, udostępniać dokumenty, tak by ludzie powywożeni w rozmaite części i III Rzeszy, i też innych państw, żeby mogli się mimo tych wszystkich tragicznych wydarzeń odnaleźć po wojnie. Powiem Państwu o kampanii, z którą tutaj przyjechaliśmy. Nazwa jest też angielska, ale ona oznacza skradziona pamięć. To jest taka nazwa metaforyczna, ponieważ dotyczy rzeczy, które zostały zabrane osobom wywiezionym do obozów koncentracyjnych w chwili, gdy te osoby były rejestrowane w administracji obozowej. To nie są rzeczy ze wszystkich obozów. Tutaj jest akurat przykładowy taki depozyt, w którym były i zdjęcia, i biżuteria. Zdarzają się też takie zbiory rzeczy, w których są listy, bardzo poruszające listy, na przykład rodziców do dzieci, z których dzieci wiele lat po wojnie dowiedziały się, co się na przykład stało z tatą czy z mamą.
Mama, ja pamiętam właśnie takie wspomnienie o mamie zawsze przy biurku i bardzo dużo lubiła listów pisywać i tutaj wiem, że miała bogatą korespondencję w poszukiwaniu mnie. Dlatego, że ja wyszłam, prawda, rano 1 sierpnia z domu i słuch zaginął. <clears throat> Nie no, słyszała właśnie o tym Arolsen.
No, znalazły się moje dane osobowe, prawda, nazwiska, dokładnie.
Rozumiem, że to były dane z...
Że tam byłam, bo moja matka właśnie, wiem, że to nie polegało na jednym liście, tylko wiem, że to była długo trwająca dosyć korespondencja. Znaczy tak mi opowiadała, bo mnie nie było wówczas jeszcze w ogóle w kraju, prawda? To było wtedy, kiedy w ogóle mnie poszukiwali.
Rozumiem.
A ponieważ no, nasz kontakt się urwał z wiedzą rodziców, że ja poszłam do akcji.
Arolsen Archives to największe archiwum na świecie ofiar II wojny światowej. Mamy 30 milionów dokumentów. Zawarte w nich są informacje dotyczące 17,5 milionów ofiar II wojny światowej i większość naszych zbiorów jest dostępna online. To jest bardzo ważne, bo wtedy rodziny, historycy, doktoranci z całego świata mogą korzystać z tego bardzo ważnego zbioru. I w naszym archiwum też jest taka mała kolekcja, uniwersalna, bardzo wyjątkowa, tak zwane Effekten. To są pamiątki ofiar II wojny światowej, znaczy więźniów obozów koncentracyjnych, którym odebrano rzeczy osobiste, jak deportowano ich do obozów koncentracyjnych. W tej chwili mamy ich jeszcze 2500. Od 2016 roku trwa kampania Stolen Memory, czyli Skradziona Pamięć, i staramy się razem z wolontariuszami z całego świata zwrócić pamiątki rodzinom. I co jest bardzo ważne, i dlatego dzisiaj jestem tutaj razem z koleżanką Eweliną Kapińską-Morek w Domu Powstańców Warszawskich, że pośród tych poszukiwanych rodzin szukamy 900 z Polski, a z tych jeszcze ponad 100 rodzin z Warszawy związane z Powstaniem Warszawskim. Po wyzwoleniu obozu koncentracyjnego Neuengamme alianci znaleźli niedaleko w takiej miejscowości Lund zbiór tych efektów, które Niemcy, znaczy, spróbowali jeszcze ukryć gdzieś tam daleko od obozu. Mimo tego zostały odnalezione i potem w kolejnych latach poprzez angażowanie różnych urzędów, które mieli właśnie kontakt z byłymi więźniami, spróbowano zwrócić te pamiątki. I tak powiem, to, co właśnie nie udało się zwrócić, czyli 4700 kopert trafiło do Arolsen Archives, wtedy jeszcze Międzynarodowa Służba Poszukiwań. I wtedy właśnie zaczęliśmy, wtedy jeszcze digitalizacja nie odbyło się, więc znaczy internetu nie było, były inne możliwości poprzez filię Czerwonego Krzyżu w różnych krajach odnaleźć tych rodzin. I w 2015 roku właśnie w naszym pierwszym archiwum online pokazaliśmy te różne pamiątki i przedmioty. I wtedy właśnie była możliwość rozpocząć tą kampanię Stolen Memory, z którą zaczęliśmy w 2016 roku i od wtedy właśnie też razem z wolontariuszami z całego świata szukamy rodzin tych przedmiotów, żeby zwrócić je rodzinom.
W zbiorach jest ponad 100 depozytów należących do osób związanych z Warszawą, do osób, które uczestniczyły w Powstaniu Warszawskim. Dlatego zwróciliśmy się też z takim apelem, z taką prośbą o pomoc do Państwa, bo wierzymy, że możecie Państwo kojarzyć niektóre nazwiska czy miejsca, które pojawią się w historiach, które opowiadamy podczas takiego spotkania i że również doprowadzicie do zwrotu takich rzeczy. Przedstawiamy historię 8 takich osób związanych właśnie z Warszawą. Pokazujemy na zdjęciach należące do nich rzeczy zabrane im właśnie przez Niemców w różnych obozach koncentracyjnych. I w czasie takiego spotkania z Państwa pomocą będziemy się starali tych krewnych w Warszawie lub gdzieś już obecnie poza Warszawą, ale związanych z Warszawą odnaleźć. Ale również możecie Państwo szukać informacji na temat siebie w naszym archiwum, dlatego że wszystkie te dokumenty zabezpieczone przez aliantów po wojnie były przywożone właśnie do Międzynarodowej Służby Poszukiwań, czyli do obecnego archiwum, w którym pracujemy. Jest to łącznie 30 milionów dokumentów, także bardzo taki obszerny zbiór i możecie Państwo sprawdzić, czy w tym archiwum nie ma dokumentów na temat Państwa losów. Z dużym prawdopodobieństwem będą, dlatego że trafiały tam wszystkie dokumenty dotyczące osób prześladowanych przez Niemców. Są i materiały z obozów koncentracyjnych, materiały z obozów zagłady, są też dokumenty dotyczące osób wywożonych na roboty przymusowe, czy też osób przesiedlanych. Także jest tam naprawdę bardzo bogaty zbiór, warto to sprawdzić. I można to sprawdzić na dwa sposoby. Albo na przykład przeszukując archiwum w internecie, ponieważ większość tych dokumentów już jest dostępna przez internet, nie trzeba jechać na miejsce do archiwum, tylko wystarczy sobie otworzyć stronę odpowiednią, wpisać na przykład swoje nazwisko i sprawdzić, czy ono gdzieś figuruje. Na myślę, że 90 parę procent to nazwisko tam się pojawi. Ale ponieważ nie wszystkie dokumenty jeszcze są, nie wszystkie dokumenty zostały już zdigitalizowane, warto wysłać do nas wniosek poszukiwawczy. On jest w języku polskim i również w Wydziale Poszukiwań pracują Polacy, którzy te wnioski opracowują dla Państwa. A ponieważ te wnioski w Państwa przypadku dotyczą osób, które były ofiarami tych niemieckich prześladowań, to są traktowane priorytetowo, czyli do tygodnia powinniście Państwo dostać od nas odpowiedź, jeżeli takie dokumenty się u nas znajdują. Zachęcam do wysyłania takich wniosków i do sprawdzania co jakiś czas, czy nie pojawiły się jakieś nowe dokumenty, dlatego że jest to możliwe, że te zbiory są jeszcze gdzieś tam rozbudowywane. Można sprawdzić nie wychodząc z domu, nie trzeba się nigdzie wybierać, wszystko można załatwić przez internet, a jeżeli takie dokumenty u nas są, to wszystko dostajecie Państwo skany tych dokumentów na maila.